Leon, tylko tego nie jedz! Nie jedz tego! Witaj w kolejnym odcinku, a co my tu mamy? Czyli standardowo coś tu wspólnie rozpakowujemy, a później możesz to wygrać. Dzisiaj przetestujemy najdziwniejsze pistolety z internetu. Zaczynamy od najnudniejszego pistoletu, według Bianki, Zero Blaster, czyli pistolet, który puszcza dym. Nie będzie tu się nic palić, tylko się będzie dymić. Według producenta, więc otwórzmy i zapytajmy, a co my tu mamy? Chociaż wszystko niby widać. Ciekawe, czy tu są baterie potrzebne w ogóle. To jest, wiecie, dla tych, którzy lubią wapować, tak? Tak to się teraz nazywa? <laughs> Dla tych, którzy lubią wapować, ale nie mają jeszcze osiemnastu lat, nie mogą kupić sobie e-papierosa, więc mogą kupić taki pistolecik i wiecie, i udawać, że strzelają dymem. I jak mówiłem, jest tu potrzebnych tyle baterii, że boję się, że tylu aż nie znajdę, więc idę szukać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć baterii. Ludzie, strasznie dużo. Baterie są już na miejscu, zresztą widać, że dioda się świeci. W tym miejscu wlewamy nasz fluid. Nie, myślałem, że będzie o jakimś zapachu. Pomarańczy, truskawek. Okej. No i co teraz mamy zrobić? Zaraz to wybuchnie.
Pokażę ci jeszcze raz to zbliżenie.
Patrz, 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 patrz. Tworzymy dym. Pierwszy strzał do obiektywu. Może nie zginiecie.
I like that, don't you?
Taki to jest zapach takiego, jak z tych maszyn, które tworzą dym. To jest chyba identyko, identyko działanie. Hm. Są to pistolety, więc trzeba do czegoś strzelać. A naszym celem będzie mucha. Sztuczna, nie będziemy zabijać żywych zwierzątek, więc sztuczna mucha jest ona tutaj. Zobaczymy, czy tym dymnym blasterem będziemy mogli ją zabić. Mucha obrywa, ale nie, nie przewraca się. To w ogóle nie ma żadnego podmuchu, nie? Dobra, koniec strzelania. Odkładamy to na bok, bo się dymi. I przechodzimy dalej, bo nasza mucha przetrwała, a mamy pistolety, które ją zniwelują.
I'm hearing something real powerful for someone.
I mamy nasz Toilet Paper Blasters, czyli pistolet, który strzela kulkami z papieru toaletowego, więc nasza mucha może czuć się zagrożona. Ma powody, bo będziemy strzelać kulkami z papieru prosto w nią. Ci, którzy pamiętają szkolne czasy albo są w szkole, pamiętają, że strzelało się papierowymi kulkami w inny sposób, ale zaraz to pokażemy. Co one są tak zabezpieczone? Jeju. Jakby nie wiadomo, co tu było.
Broń, Adam.
To jest broń. Dokładnie, no ale tu jest uchwyt. To zanim będziemy strzelać, muszę to złożyć.
It was like the Lord spoke that through me then. Oh, there it is.
Jest tutaj. Kurde, my mamy duże rolki. Nie wiem, czy Amerykanie przewidzieli, że mamy tak duże rolki papieru toaletowego.
No przecież to oni mają większe tyłki niż my.
Tak, Bianka, oni mają większe tyłki, ale... <laughs> Teraz powinniśmy zrolować ten papier. Zrolować i włożyć do tej dziurki. <laughs> Wciągnęło, patrz. No i musimy przeładować, ale najpierw wodę musimy wlać, więc dajcie mi sekundę i idę wlać wodę.
I like that, don't you?
Czy strzeliło czymś?
Nie, wychodzi! Wychodzi, Adam.
Widziałem.
Rodzisz!
Chyba za duży papierek, ale zobaczcie, tyle. Chcieliśmy strzelić czymś takim. Chyba kupiliśmy zbyt ekskluzywny papier kilkuwarstwowy. <laughs> O. <laughs> Czekaj, no musimy to dopracować. Tu zabieram papieru trochę. Tutaj go ładuję. I teraz. O, coś poleciało! Czyli jeszcze raz przeładowuję. Dwa razy wezmę.
A!
<laughs> Dwa razy ładujemy. Wow!
Podstawowy obiektyw.
<laughs> Nie, prawie w obiektyw. Najgorsze, że to jest mokre, nie? Jak strzela, to taka leciutka para leci. Cały mechanizm polega na tym, że tutaj urywa kawałek papieru, moczy go lekko w wodzie i zaczyna strzelać. Zresztą widać po lufie, że jest ona nagrzana, bo ten nabój leciał bardzo e, szybko. Nie no, jest po prostu mokra od tej wody. Więc jeszcze raz przeładowujemy, pociągamy papier dwa razy, ucinamy kawałek i znowu strzelamy w Biankę. Bianka, teraz spróbuję cię tra- ciebie trafić w twarz.
O nie! Nie! Ała!
No to kładziemy na stole naszą muchę. Proszę bardzo. Pistolet przeładowujemy i możemy strzelać.
Zabita na miejscu.
A widzisz to przyklejone tam na ścianie?
Nie.
Zobacz, co się stało na ścianie. O jacie, to jest całkiem mocne. Aż ściany mi pobrudzi. To jest podobny strzał jak za dawnych czasów. Brało się długopis, brało się kawałek papieru, brało się do buzi. <laughs> Dawne czasy, no. Mm, chyba za dużo wziąłem. Przepraszam, muszę trochę pomniejszyć nabój. <laughs> Czyli brało się długopis, wyjmowało się wkład, ładowało się naszą broń. Tak się robiło. I pamiętam, że moi nauczyciele się denerwowali, jak słyszeli ten dźwięk. Wiedzieli, że już strzelamy. No to dla tych, którzy wolą bardziej nowoczesne strzelanie, po to jest ten pistolet. No dobra, damy Biance strzelić we mnie. Żebym poczuł, poczuł to, co... Proszę, Bianula, strzel we mnie. <laughs> Tak działa ten pistolet, który na końcu przetestujemy na kotach. Na koniec zostawiłem pistolet na sól, którym strzelamy do much. Po to go stworzyli. Bug-a-salt dwa zero, więcej mocy, mniej soli. No i oczywiście są tu wszędzie ostrzeżenia, żeby nie strzelać w twarz ani w oczy, więc jeżeli będzie dwadzieścia tysięcy łapek, strzelimy prosto w Biankę. Nie no, żartuję, oczywiście nie będziemy strzelać. Nawet na pistolecie jest wydrukowany, nie strzelaj w twarz ani w oczy. Czyli jest to tak mocny pistolet, więc zapytajmy, a co my tu mamy i sprawdźmy, jak strzela. Jest oto nasza niebezpieczna broń. Kurde, kawał pistoletu. Tak przeładowujemy i strzelamy. Jest celownik. Tu ładujemy naszą sól. Oczywiście wszelkie ostrzeżenia. A to nasza instrukcja obsługi, która wygląda, jakby twórca wieczorem pomyślał, napiszę instrukcję i napisał na kartce papieru. A z tyłu widzimy, jak skupia się wystrzelona sól. Strzelamy z dalsza, to oczywiście siła rażenia jest większa. Jeżeli przybliżymy się do celu, no na pewno strzelimy mocno w muchę, bo jeżeli nie można strzelać w twarz ani w oczy, to znaczy, że ma to siłę. Więc odklejmy, wsypmy trochę soli. Sól zwykła, kuchenna, oho, przymykamy. I no jeszcze się... Fuck, jak to strzela mocno! Ja! Okej. Nie wiedziałem, dlaczego nie strzela. Myślałem, że coś tu, jakiś element trzeba włożyć, ale w instrukcji obsługi jest napisane, że nie potrzebuje baterii. Okazało się, że tu mamy zabezpieczenie. Jeżeli klikniemy w dół, nasza broń strzela. To strzela naprawdę ostro. Może ustawmy od razu naszą muchę, żeby to na niej przetestować.
No i przebiło. Ja myślałem, że będziemy <laughs> strzelać do kotów, ale jednak... Jednak nie. Widzicie dziury na kartce? Ona jest przebita. Tutaj jest na początku, jak nie była napięta, a tutaj... Powiem jedno, mucha nie ma szans. I to nie jest zabawka. Jak wszystkie te pistolety testowaliśmy, to takie wiecie, hehe, zabawne. A to jest cholernie niebezpieczne. Nie dziwię się, że jest ten napis, że jest zabezpieczenie, które przełącza się po każdym strzale. Po naładowaniu trzeba kliknąć i dopiero strzelić. Najgorsze w tej broni jest to, że jest na sól, więc jeżeli ktoś oberwie w skórę i lekko ją przebije, to będzie piec. Dlatego, jak w każdym, a co my tu mamy, przetestujmy to dogłębnie i Bianka strzeli mi w plec.
Świecisz się.
No, strzelaj. No jest takie szczypnięcie, ale bez przesady. Nie boli, lekko szczypie, ale fakt faktem, gdyby strzelić w oko, to człowiek nie tylko by oślepł, ale i <laughs> zesrał się z bólu. Wtedy dlatego mamy ten pistolet na papier. Wiecie, wszystko się zgrywa. Dlatego jeżeli chodzi o ten pistolet, to wolałbym, aby zgłaszały się osoby, które wiedzą, że przy naładowanym pistolecie nie celuje się w oczy. A teraz słuchajcie, jak to się rozbryzguje. Śnieg. Okej, tego pistoletu nie będziemy testować na kotach, ale te już tak. Więc Jasiek, Leon, Rafał, idę w was postrzelać. Moje koty tylko leniuchują, więc czas je obudzić. Zaczniemy od Zero Blastera, który, jak pamiętacie, nie robi krzywdy. <laughs> Rafał się ewakuuje, o. No zobacz, jak leci. No co ty się boisz? No nie, nie wierzę, że się boisz. Leon już gotowy, więc celujemy. Leon! Nie trafimy w niego, bo ja nie chcę trafiać w koty, ale... Leon, tylko tego nie jedz! Nie jedz tego! Nie jedz! Nie jedz tego!
Jezu, to wygląda jak kupa. Bo się ptak swajnął na szybę.
Bianka jaka tutaj ekspertka od kupy.
Mm. Gdzie strzelił? A,
Tak właśnie wygląda strzelanie do kotów. W pewien sposób odpowiedziałem na pytanie, po co mi są trzy koty. Gdyby jeden za mocno oberwał, to dwa pozostałe dalej mogą służyć mi do testów. Więc wiecie, tak to działa. A tak całkiem na serio, z przyczyn bezpieczeństwa wolałbym, aby po ten pistolet zgłaszały się osoby, które są bardziej odpowiedzialne niż ja i nie strzelą sobie w oko.
No tak, wszystkie są do wygrania. Na co trzeba zrobić, to zasubskrybować mój kanał, pamiętaj też o dzwonku, aby nie przegapić kolejnego odcinka. Zostaw też strzelającego lajka, no i najważniejsze, w komentarzu napisz, którym pistoletem chcesz strzelać do swoich much. A za dwa odcinki wybiorę trzy osoby, które otrzymają po jednym pistolecie. A kolejne gadżety do nielegalnego wnoszenia procentów wygrywa Zenonek, Krzykliwy, Adam Królikowski, Domi, Nika, Lil osiemdziesiąt sześć. Gratuluję, odezwij się do mnie na Facebooku, a co my tu mamy? Was też tam wszystkich zapraszam. Na tym kanale widzimy się w środę. No i oczywiście jutro poszukiwacz, tam filmy, które podbijają internet, więc wpadnijcie też tam. Do zobaczenia. Hej! A ja idę strzelać we wszystko, co się rusza. <laughs> O, jak w łeb. Headshot!